Hej, z tej strony HongMekong, a to jest mój, mój kolejny odcinek z przeglądu gier. Dzisiaj przeglądniemy grę Angry Birds Star Wars dwa. Więc tak, wchodzimy, ładuje się i już mamy. Tutaj trochę sobie poprzechodziłem, więc nie wiem, czy robić z tego serię, czy nie. Nie wiem. Dobrze. Zacznijmy.
Rusz do akcji z nowymi Angry Birds Transformers! Teleportuj ulubionych bohaterów do aplikacji.
Tego nie przewidziałem.
Przetransformuj wybraną postać i wykorzystaj jej super.
Więc tak. To jest pierwszy. Trochę sobie poprzechodziłem to. Trzy. Dobrze. Więc tak. Nie, no jeszcze raz. Dobrze, teraz mi idzie. Aaaa! No nie, wcześniej było, wychodziło mi dobrze. Ech, zrobię taki atak. Hmm. Nie o to mi chodziło, ale może być. I... Dobrze. I pier wszyscy pokonani. I wygrywamy. I teraz przecho- przechodzimy na następny poziom. Dobrze. Hmm. Dobrze.
Taki bum bum. Kolejny został zniszczony. O, i uwaga, bo znowu, bo ty teraz właśnie stworzę tak, będzie nowy kanał o vlogach. No nie wiem,
Rusz do akcji z nowymi Angry Birds Transformers! Teleportuj ulubionych bohaterów do aplikacji.
tego nie przewidziałem.
Przetransformuj wybraną postać i wykorzystaj jej
Chyba. Dobrze, strzelamy. I bum, bum, bum. No, dobra. O, jest. No i graliśmy. No i kolejny wygrałem. O, i tutaj są końce, żeby sobie kupić sobie takie bonus, bonusowe. A tutaj jest teleporter. No i proszę bardzo. Dobrze, teraz przejdziemy na inny poziom. Hmm. Nawet sporo. Czy... A, to nie to. Rewards Chapel. Hmm. Weźmiemy sobie na początku ciemną stronę. Weźmiemy mojego ulubionego ptaka, czyli Anakina Skywalkera, ciemną stronę mocy. Ciemna strona mocy. No tak, więc akurat właściwie to ja już wiem, co to. Ech. Teraz mi to wyjdzie. To, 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 to. Hmm. To, to, to.
Tu, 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 tu. Dobrze, a tu lecimy. Nie będę tu odgrywać jakie, jakieś muzy, muzyc, muzycki. Kolejny wieczór. Dobrze, teraz przejdziemy na ten poziom. Dobrze. I strzelamy. My. Wyszedł atak. No i to był pierwszy poziom. A. I mam też do sprawy też.